szesnasta może coś. Tam na sztuczne? Nie, nie, tam na tym głównym to tam nie jest takie sztuczne, nie wiem, czy tam sztuczne, czy nie, to
No, to co mi się wydaje.
dziewięćdziesiąt. Moim zdaniem, jak jest taki wynik, to już powinien kończyć. Po, po co to kurwa? Po co się męczyć tych chłopaków, jednych i drugich, hej.
On nawet nie pokazał, czy coś będzie doliczał, czy nie.
Tak, nie. Ja też tak uważam, że w tych ligach, jak tak, tacy zawodnicy już tak doświadczeni, to powinni robić różnicę doświadczeniem, ustawieniem, pomagać tym młodym, a nie być destrukcyjni, wiesz? A tak to powinni tak jak u was. Młodzi, którzy się uczą, chłopaki frycowe płacą, ale to będzie kurwa procentowało, to, to na milion procent zaprocentuje w przyszłości.
Tak.
Wiesz, to jest z drugiej strony takie dobre, może tak jak, jakby znowu to wygrał, to by, jak są mistrzowie świata, wiesz jak to było, napompowało, o to kurwa, my teraz co, co my? Do prezesa od razu po podwyżkę na ten, także.
Tak. O, najszybciej.
No nie? A tak to jest, wiesz, tak.
Najszybciej.
Ile, ile razy trenują w tygodniu? Cztery?
Trzy.
Trzy. Jak poniedziałek, środa, czwartek?
Nie, wtorek, wtorek, środa, piątek.
Czwartek, a to. Środa, piątek.
Tak.
O, fajnie zaraz. Super zagrał, zobacz, super zagrał z pierwszej, zobacz, był tyłem, widział i już, już wiedział, gdzie chce zagrać przed, przed, przed zagraniem.
Krzyżowo. No ale nie ma do kogo.
To jest to właśnie.
Eee.
Jezu, tak odbijał.
To też młodzieżowiec.
Ale, ale dobra, ale zobacz, tutaj stracił i jest tam.
Już jest tam.
Biegnie, walczy, wie, wie że źle zrobił i, i ma ten. I super zagrał, super chciał, super chciał, no nie wyszło tam, ale, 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 ale tak.
Nie wyszło, ale pomysł dobry.
I, i, i stracił, podam, poszedł i nie można mieć pretensji do chłopaka, naprawdę.
Jedź, Gieri, kuźwa, no.
Zobacz, znowu celnie, zobacz, tak jak mówiłeś. Nie, zewnętrzniakiem, wzdłuż.
Pewna bomba idzie, ale
Tak, albo mówię, albo zewnętrzniaczek, koniec chyba meczu.
Ech.
Nie ma co tam radził, nie ma co tam na tym.
Nie, no wiesz.
Chyba może apetyt rośnie, bo jak sobie na ten, no to
Ja mówiłem, Radomsko będzie głównym weryfikatorem naszej, naszej gry.
ciężki. No.
Czekaj, muszę to wyłączyć.